Chciałbym, aby były to zadania nie tylko te wynikające z zadań dawnych Agencji Rynku Rolnego czy Agencji Nieruchomości Rolnych, które są bardzo ważne, ale również aby była to pewna wartość dodana, więc realizacja takich projektów, które mogą przyczynić się do wzrostu poziomu polskiego rolnictwa czy wzrostu poziomu życia na terenach wiejskich. I w ramach tych dwóch projektów planujemy kilka różnych działań, chociażby związany z realizacją szkieletowych sieci gazowych na terenach wiejskich. Szkieletowa to znaczy, że ona ma pewne centrum i to centrum jest rozprowadzane w formie takiego szkieletu. Nie jest to taki gazociąg, do którego się przyzwyczailiśmy, a więc gruba rura, do której podłączone są poszczególni odbiorcy, ale ta szkieletowa sieć dotyczy określonego obszaru. Dzięki stałemu zbiornikowi gazu, gdzie ten gaz jest dowożony, odbiorcy w promieniu kilku kilometrów mogą być zaopatrywani w gaz. Aktualnie jesteśmy na etapie przygotowywania wykazu takich terenów, no bo wiadomo, że musi być to jakaś sieć taka, zwarta sieć mieszkaniowa, gdzie to się po prostu opłaca. Północna Polska, wschodnia Polska, przede wszystkim te, gdzie znajdują się byłe osiedla poPGR-owskie. Innym przykładem takiego projektu jest pobudzanie handlu detalicznego, który obowiązywałby, czy który dotyczyłby z jednej strony rolników dostarczających żywność i płody rolne i z drugiej strony ostatecznych konsumentów. Potrzebne są miejsca, gdzie rolnicy mogliby w sposób praktyczny realizować ustawę o sprzedaży detalicznej artykułów rolnych, o sprzedaży bezpośredniej. Chodzi o to, aby ta cena dla krańcowego konsumenta była rzeczywiście atrakcyjna i żeby skrócić ten łańcuch powiązań i pośredników. Mam nadzieję, że to się uda. Wspólnie z samorządami będziemy wydzielać takie miejsca albo w formie hal, albo miejsc handlu. Rolnicy będą mogli z okolicy przyjechać i bezpośrednio sprzedawać swoje płody rolne wszystkim chętnym. Przede wszystkim gdzieś na poziomach powiatów, tak sobie to wyobrażam, no bo wiadomo, że musi być to odpowiedni rynek. W tej chwili robimy analizy dotyczące tego projektu eksport polskiej żywności. W tym roku po raz pierwszy przekroczy on 25 miliardów euro. Chcielibyśmy, aby przez uczestnictwo, przez zapraszanie małych i średnich producentów do wspólnego uczestnictwa w międzynarodowych imprezach targowych pobudzić ten handel. Chcemy też zapraszać dziennikarzy z zagranicy, aby pokazywać, że w Polsce żywność produkowana jest w bezpiecznych warunkach, że rzeczywiście jest to żywność wysokiej jakości, bo tej wiedzy ciągle brakuje, a naprawdę mamy się w tym zakresie czym pochwalić.